Mijający rok to jest ten rok, kiedy cały sektor energetyki uświadomił sobie konieczność wejścia, już praktycznego wejścia w okres transformacyjny. To są te rozmowy, które w tej chwili są prowadzone przez kolegów z Ministerstwa Aktywów Państwowych, przez kolegów ze związków zawodowych, też i na Śląsku, prawda? Wszyscy to wiemy. Szuka się tej najbardziej racjonalnej, kompromisowej drogi, która pozwoli tę transformację zrealizować. I to są poważne problemy i one są praktycznie w tej chwili do rozwiązania omawiane. I to jest bardzo ważne. To będziemy ten rok mijający będziemy w przyszłości uważali za ten, kiedy rozpoczęła się w praktyce transformacja energetyczna w Polsce. Powinniśmy podjąć decyzję ostateczną o budowie tej części nuklearnej naszej energetyki jak najszybciej, dlatego że jeżeli przewidujemy, że pierwszy reaktor będziemy uruchamiali w 2033 roku, to i kolejne aż do 2043 roku, to wpisuje się w tę transformację całej polskiej energetyki, która jest przewidziana do roku 40, 50 i 60. My będziemy wychodzili z węgla i to jest decyzja podjęta. Chodzi o to, żeby to zrobić w sposób racjonalny. Jednostki te węglowe, czyli elektrownie, mówiąc krótko, używające węgla, czy to kamiennego, czy to brunatnego, one będą musiały być likwidowane i zastępowane innymi źródłami pracującymi stabilnie. Te źródła pracujące stabilnie to mogą być elektrownie gazowe albo nuklearne. Gazowe możemy zbudować szybciej. Budujemy w tej chwili dwa bloki energetyczne w Dolnej Odrze, gazowe, które będą takim zabezpieczeniem równoważącym te źródła, które na Bałtyku chcemy zbudować. To daje nam czas, te kilkanaście lat, na wprowadzenie energetyki nuklearnej, która też te 6 czy ponad 6 gigawatów to będzie w 40 latach powiedzmy 20-25% produkcji energetyki czy energii w Polsce. Dlatego, że te elektrownie atomowe, one pracują po prostu przez cały czas, niezależnie od warunków zewnętrznych. Pracują, jak to mówią energetycy, w podstawie. Tego potrzebujemy.